Kiedy dzieci chcą harcować, to dorośli mają czas. Pokój pełen jest zabawy, krzyk gonitwy, piski wrzask. Nocą wstaje świat fantazji, różnie w nim się może dziać. Statkiem może być odkurzacz, ale w końcu trzeba wstać. Co się dzieje, co się dzieje, to właśnie wstaje Tata Lew. Kiedy zacznie się opowieść, raz, dwa, raz, dwa, już jest! O tym, czym jest dal, możemy powiedzieć dosłownie wszystko, co się chce. Pewne jest tylko, że zwykle nie ma jej tam, gdzie się aktualnie znajdujemy. Kto chce wyruszyć w dal, musi się zatem wybrać w podróż, na przykład w skrzynce niesionej przez wiatr.
Gdzie ja położyłam tę teczkę? Och, no wiesz, tę zieloną. Och. Ach, czasem myślę, że powinnam mniej pracować. O, co wyście się tak ubrali?
Mamy dla was niespodziankę.
O!
O?
Jedziemy dziś na urlop na cały dzień.
Na bezludną wyspę.
Na Morzu Południowym.
Ojej, naprawdę muszę już lecieć. Buziaczki.
Hmm.
Tak, ale nie chcesz jechać z nami?
Mm-mm. Nie mam czasu.
Mm. O!
Uwaga, załoga, stawiać żagle! Opłyniemy morza i oceany i będziemy tak dzielni, jak nasza mama dwadzieścia lat temu. Eee, co się stało?
Myśleliśmy, tato, o prawdziwym statku z basenem i pysznym jedzonkiem.
Takim jak ten.
I o prawdziwej wyspie.
Jak ta.
Tak, no cóż... Obawiam się, że będzie mały problem. Poza tym muszę jeszcze rozwiesić pranie, wyrzucić śmieci, wyczyścić klamki.
Hmm. No trudno. W takim razie popłyniemy sami i sprowadzimy tu wyspę.
Sami?
No jasne. Jak policzyć, wszyscy razem mamy prawie trzydzieści lat. To zupełnie wystarczy.
A skąd weźmiemy pieniądze? Przecież jesteśmy biedni.
Możemy się zaciągnąć na statek jako marynarzowie, kapitanowie, czy jakoś tak.
Aha.
<laughs>
Dzieciaki! Hmm? Kochany tato, do stu pazurów! Przepraszam bardzo, nie widział pan przypadkiem siedmiorga lwiątek?
Hmm, czy byli mniej więcej tego wzrostu? Trzej chłopcy i cztery dziewczynki w kolorowych ubrankach?
Tak, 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 to oni.
O, bardzo mi przykro, nie spotkałem ich.
Hmm?
Gdzie są statki?
Tam!
Przepraszam, czy moglibyśmy się u was zamustrować?
To zależy, dokąd chcecie płynąć.
Na Morze Południowe.
Przykro mi, właśnie wczoraj tam byliśmy. Dzisiaj wybieramy się na chwilę na Majorkę.
Niech nam pan przynajmniej powie, w którą stronę mamy się udać.
Wszystko jedno, najważniejsze to iść przed siebie, ale mało kto tak robi. Ludzie i zwierzęta to dziwne istoty.
O, a niech to, popatrzcie! O, nazywa się Mewa. Jak ślicznie! A, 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 o, a, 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 a.
O, o, nie. O.
Wiesz, lepiej zmywajmy się stąd. Co będzie, jak przyjdzie właściciel?
Jaki tam właściciel? <laughs> Ta łajba należy do nas. O. O.
Ojej, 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 co to będzie?
O!
Hej, zobaczcie! Tam na górze jest tata! Tato!
Tato!
Stójcie! Dzieci! Dokąd się wybieracie?
Na Morze Południowe! Weźmiemy wyspę na hol i wrócimy!
No dobrze, ale, ale nie możecie przecież, nie, nie, nie możecie same.
Spokojnie, tato, wrócimy punktualnie na kolację.
No dobrze, będę tu na was czekał.
Ahoj! O!
No jak? Widać coś?
Widać, ale niezbyt dobrze.
Co to znaczy niezbyt dobrze? Czy chcesz powiedzieć, że zabłądziliśmy?
Hmm. Coś ty. Hmm. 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 Według moich obliczeń jesteśmy mniej więcej dokładnie tu.
A gdzie jest Morze Południowe?
No tam, bardziej na południe.
Ale my cały czas płyniemy na północ, kapitanie.
Hmm. Ech, teraz już nie.
Słyszałem prognozę pogody. Czy ktoś wie, co to jest trąba powietrzna? O, o, o.
O,
Gdzie, gdzie ja jestem? O, o, ja, o, o, ojej, co to będzie, co to
Ojej, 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 ojej.
Na pomoc!
będzie?
Czy ktoś mnie stąd wreszcie ściągnie? Chyba jesteśmy na miejscu.
Hmm. Hmm. Na to wygląda.
O, oto resztki naszego statku. Jak my teraz wrócimy do domu? Może ktoś kiedyś, wracając skądś, przypadkiem tu przypłynie.
Teraz przynajmniej wiemy, co to jest trąba powietrzna.
Hmm. Słuchajcie, marynarze, gdy kapitan Alfred mówi, że wróci do domu na kolację, to znaczy, że wróci do domu na kolację. Ciągnąć!
Hurra! Udało się, udało! Hej, hej! Ahoj!
To przecież moje dzieci.
Zdążyliśmy!
Co mówisz?
A?
Możemy jeszcze wpaść po mamę do pracy. Siadaj, mamo! Zawieziemy cię do domu na urlop!
Ahoj!
Opracowanie Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Andrzej Bogusz. Dialogi na podstawie tłumaczenia Krystyny Żuchowicz, Grażyna Dyksińska. Dźwięk Jakub Milencki. Montaż Zofia Dmoch. Tekst piosenki Krzysztof Rześniowiecki. Opracowanie muzyczne Eugeniusz Majchrzak. Kierownik produkcji Monika Wojtysiak. Wystąpili Marcin Przybylski, Jolanta Wilk, Agnieszka Kunichowska, Iwona Rulewicz, Anna Apostolakis, Leszek Zduń, Cezary Kwieciński, Tomasz Bednarek i inni.